Cześć, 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 moi drodzy, witam was najserdeczniej w kolejnym odcinku z naszego małego świata, gdzie mamy, uwaga, uwaga, 7 latek, 7 latek, dzień dobry, dzień dobry, tost.
Nie, mamy 7?
Mamy 7? Mamy 7 czy 6?
To jest 2000, to jest 2, czekaj, czekaj, to jest 2007, a my się urodziliśmy w 01, czyli mamy 6.
No 13 lat. Tak, czyli mamy 6, czyli mamy 6, ale kurczę, ja za niego mam 7, wiesz o tym? Mam za 2 tygodnie 7 latek, no, będę miał urodzinki, moi drodzy, dobrze.
A, o! To wszystkiego najlepszego, mam dla ciebie prezent.
Ale jeszcze nie, o, dobra, no to poka prezent. Gdzie jest ten prezencik? Kurde, jest, gdzie ty idziesz?
Czekaj, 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 czekaj.
Kurtupelek, kurtupelek, gdzie jest prezent, gdzie?
Nie, nie, nie.
Daj prezent, dawaj prezent.
Zaraz, zaraz przyjdę.
Prezent. Dobra, dobra, no to moi drodzy, dopóki Tościk nie da mi prezentu, macie czas na zostawienie tak. Łapeczki w górę, subskrypcji i wbicia na Instagrama, ponieważ tam dzisiaj jest live. Uwaga, o godzinie 20 jest live na Instagramie. Mamy, moi drodzy, niedzielę, o 20 live na Instagramie, więc wbijajcie, bo będzie na pewno się dużo działo. No i trzy ostatnie osoby, które zaobserwowały mojego Instagrama bądź dały lajka na fotce, są na ekranie. Chcesz się pokazać? Wbijaj, chcesz się pojawić, no to wbijaj na Instagrama. Dobra, to ja wbijam na chatę, bo...
Dobra, mam prezent, mam prezent, mam prezent.
Daj mi prezent, daj mi prezent.
Czekaj.
O Jezus, ta skrzynka jest większa od ciebie. <laughs> Dobra, no co?
Jest prezent w środku.
Książka z piórem. Jest książka. Prezent. Elo. No cześć.
No cześć.
Dzięki za książkę. To będę miał zeszyt, będę miał zeszyt, będę miał zeszyt. To spoko.
O, będziesz miał zeszyt, no.
Spoko, dobra, to ja niszczę tę skrzynkę.
Będziesz sobie mógł napisać notatki.
Słuchaj, stary, dzisiaj postanowiłem, bo ja po coś tutaj przyszedłem. Ja tutaj nie przyszedłem bez powodu. Nie teleportowaliśmy się bez powodu. Szukamy moich starych. Ja to po to tutaj przyszedłem, żeby znaleźć moich starych, więc dzisiaj wielkie poszukiwanie moich rodziców, moi drodzy. Czyli będziemy ich szukać po prostu w Minecrafcie. Mam nadzieję, że ich znajdziemy gdzieś tutaj. No i musimy się rozejrzeć po wiosce, wiesz co? Ja proponuję zrobić wielki obchód po wiosce, bo my nie wiemy, co tutaj w ogóle jest. Patrz, to jest kościół.
Ty do kościoła wchodzisz tak o.
A no jak mam wchodzić, ty? No z mieczem w łapie, a jak ty?
No jeszcze skaczesz, jeszcze skaczesz.
O, dzień dobry, dzień dobry. Szczęść Boże. Szczęść Boże.
No.
O, tutaj są kurde.
To są chyba groby, nie?
To? Nie, no jak groby? Nie, no to nie jest...
A co to jest?
Modlitewni, nie wiem jak to się... No to, że się klęczy chyba przed... Nie wiem, nie wiem.
Ale to nie tu chyba, tylko tu, nie? Powinno to być.
Nie, a nie wiem w sumie, nie wiem, stary, dobra. Ej, myślę, że to jest Elo napisane, Jezus Święty. <laughs> Dobra, idziemy dalej, moi drodzy, ta wioska ma naprawdę tutaj dużo nieskrytych, znaczy skrytych tajemnic, o których my jeszcze nie wiemy. I musimy, moi drodzy, to wszystko poznać, że jesteśmy kurduplami, nie? Nie rób tak!
Oj, przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Ej.
Ała, nie!
Sam to chciałeś uczynić, więc ja to uczyniłem szybciej niż ty, bo ty byś mnie zabił, Tościk. Ty nie wiesz, co ty robisz, ale ty byś mnie w tym momencie zabił i nie byłoby przyjemnie. Wtedy naprawdę by nie było przyjemnie. Dobrze, chodźmy na statek. Na statku jeszcze nie byliśmy. Czekaj, tam na bombę jeszcze nie skakaliśmy. Nie, skakaliśmy na bombę ze statku już, <laughs> ale można jeszcze raz skoczyć na bombę.
<laughs> Czekaj. Ja sobie zaraz skoczę na bombę, no.
Dobra, czekaj, tutaj zobaczę, co oni tutaj mają ciekawego na tym statku. No moi drodzy, póki co jeszcze nikogo nie spotkaliśmy <laughs> oprócz nas, więc jesteśmy sami tutaj. Póki co, nie wiemy, czy tutaj kogoś nie ma. Mam nadzieję, że ktoś jest, że są moi rodzice przede wszystkim, no bo kurde, no po to tutaj przyszedłem, tak? Po to się właśnie cofnęliśmy w czasie, przynajmniej ja, żeby poznać moich rodziców, no jak ich nie będzie, to będzie kiepawa.
<laughs> O nie, nie trafiłeś do wody z tą bombą.
Nie, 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 no co ty, to nie miało. Ej, pa! Sekretna baza!
Co to jest?
Jaki magazyn? Trzeba tych skrzynek się nie da otworzyć, kurde nawet. Dobra, to trzeba coś zniszczyć u góry, bo poczekaj. Zakończ, zauważ, czekaj. Ale tu się wolno niszczy. Też się nie da, dobra, trzeba dwie zniszczyć. To jest jakiś stary Minecraft, tutaj to chyba trzeba właśnie tak. O, no i puste, wiesz co? Nie było warto nic, nie było warto nic robić. Nie mam drugiego, o, ty masz drugie, dobra, chodźmy stąd. Tutaj nic nie ma, tost. No tutaj zawiodłem się, tak? Zawiodłem się ewidentnie. Nie ma moich rodziców, ani nie ma. Ale moi drodzy, dzisiaj wielkie poszukiwania, wielkie poszukiwania. Szukamy i może znajdziemy, może coś znajdziemy, jakiś trop chociaż, bo ja nie wiem, no niby znalazłem ich dom, no ale kurde, no tak średnio z tą chatą, żebym tak powiedział, bo tam nic nie ma. Choć dobra, tą chatę też trzeba przeszukać do końca, okej? Umówmy się, bo nie przeszukaliśmy jej do końca.
Którą? Którą?
No to moją, to znaczy wiesz, ten dom żab, co tam pisze, nie? Bo tam no kurde, to jest...
No to czemu my tam od razu nie poszliśmy, jak to jest w okolicy?
Bo trzeba najpierw przeczesać miasto, rozumiesz? Trzeba zrobić obchód po mieście, bo ja w ogóle tego miasta nie znam.
Dobra, uwaga, uwaga, uwaga.
No. <laughs> Nie. Na bombę? Uwaga, bomba!
Nie, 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 czesałem miasto, ale dobra.
Nie. Na bombę! Tak jest, to jest to. Dobra, te skoki na bombę są tak świetne tutaj. Kurczę, nie ma nic, stary. Nie, tutaj nie, statki są puste. No wiesz, ja głównie szukam informacji o moich rodzicach właśnie w takich miejscach, no bo kurde, mi się wydaje, że oni gdzieś musieli zostawić jakiś ślad po sobie. No domek już sprawdzałem, no trzeba będzie go jeszcze raz sprawdzić widocznie. Ale kurde, czekaj, ty.
A myślisz, że oni żyją jeszcze?
Jaka droga? Na pewno, bo się cofliśmy w czasie, no kurde, muszą, pa. Jaka chata?
Czemu tu nikogo nie ma?
O kurde.
Gdzie ty jesteś?
Ja jestem tutaj, ja jestem, o, halo, halo, dzień dobry, tutaj, no tutaj, widziałeś mój nick. Dobra, stary, ja mam kolejną sekretną bazę tutaj jakąś.
Nie widziałem.
Jo, co tu jest, ty, stary?
Ej, nie wiem, gdzie jesteś.
Jakie plantacje borówek.
A dobra, widzę, widzę, widzę.
Co, znaczy te, brodawek, nie borówek, co ja gadam, dobra, ale sztos, ty. Ale sztos, dobra. Ale tam też niestety nie ma rzeczy, chociaż czy my potrzebujemy te brodawki neterowe, mogą się przydać do czegoś, nie?
No, na razie nie, na razie nie.
Na razie nie, dobra, to zostawiamy, okej, tost.
No dobrze, że wiemy, że to jest tu. Jak widzisz, tu i tak nikt nie mieszka, więc w sumie to jest nasze.
Nie wiadomo, no może ktoś gdzieś poszedł, wiesz, o co chodzi. Dobra, zobaczmy tutaj. Tutaj jest w ogóle jakieś przejście, ty, szliśmy już tym przejściem? Ej, co to jest, kurde, jakie zejście na dół.
Którym?
Pa, jakiś sztos. Dobra, lecimy tędy, moi drodzy, zobaczcie to, ale zauważcie, zauważcie hit. Tu jest wyjście. A, ale port. Ale port tost. Ale co tam jest, ty? Ej, chodź tu zobacz.
Nie, czekaj, bo ja idę, ale... O, dobra, idę tam.
No, pa, pa, pa. Jakie wielkie, dobra, na bombę. I lecimy tam, dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, ja w ogóle z tym mieczem, ty, ale nie, jak teraz ściągam, to mi się nie ściąga z pleców, ale bez sensu, a tak było wcześniej. Dobra, no to lecimy, moi drodzy, tutaj jak widzicie, ja mam 1,20 m teraz jakoś, no nie jestem wielkich gabarytów jak normalnie, bo normalnie to jestem Gollum. No a tutaj, no proszę bardzo, no niestety jestem dość poniżany w tym momencie, dość poniżany jestem. W ogóle to powiedz mi, jak my mamy tak mało lat, to my powinniśmy się bawić w jakieś takie gierki, jakieś zabawy, jakieś policjanci złodziei, albo coś.
Dobra, zabawmy się w króla ciszy. <laughs>
<laughs> Nie, na pewno nie.
Czekaj, a tutaj co to jest? To jest to przejście i tu jest jakby taki wielki, nie wiem, posąg? Nie wiem do czego to służy, taki punkt miasta może, punkt widokowy, czekaj, chociaż to nie jest w centrum też niby, więc to nie powinno być coś takiego, ale... Kurde ty, ale to jest fajne, to się pali u góry. Mogę tam wejść? Mogę wejść? <laughs> Nie, tutaj nie mogę chyba.
Gdzie ty jesteś? Czekaj, bo ja...
Czekaj, czekaj, bo tutaj wchodzę na górę. No halo, mogę wejść?
<laughs>
<laughs> Nie mogę tam wejść, dobra, tutaj niestety nie można wejść.
Ale co to jest?
Chodź.
Co to jest?
No nie wiem właśnie, stary, no wchodzę tutaj po tym, ale... No widzisz, patrz, pytam się.
To wygląda jak jakiś taki...
Ale widzisz, nie?
Jakby...
Pytam się, mogę wejść? No nie mogę wejść, no widzisz, no nie da rady, no nie wejdę tam, no jestem za mały. Po prostu nie mam takich umiejętności w takim wieku, okej? Jak widzicie, moi drodzy, no niestety, kochani, ale nie jestem teraz wysportowany. Trzeba będzie sobie znaleźć jakiś sport i zostać kulturystą. O, to było zawsze moje marzenie. Dobra, ja zostaję kulturystą, to ja zmieniam swoje powołanie, ja nie będę już żabą, będę kulturystą, ja zostaję pakerem, wiesz?
Dobrze.
Zostaję pakerem.
Dobrze.
O kurde, ty, kolejne pomieszczenie.
Czekaj, ale ja nie wiem, gdzie ty jesteś, ciągle cię gubię.
No bo ty kurde nie potrafisz chodzić, no bo tutaj trzeba wszystko zwiedzać w tempie, a nie kurde się...
Bo ty tak szybko to podróżujesz. Ty, ale ten port mi się podoba nawet. Fajny jest, taki ładny, nie?
No tu jest ładnie, tutaj jest sztos, tu mi się bardzo podoba, tu jest jakiś magazynek kolejny, ale oczywiście wszystko puste, no przecież no kurde, nie wiem, kto naprawdę tutaj żył w tej wiosce, bądź żyje, ale jest taka lipa, albo oni tu gdzieś mają, nie wiem, wszystko poukrywane, a to żeby się świeciło, fajne, fajne, fajne.
Albo musieli uciekać.
Albo musieli uciekać, właśnie, może tutaj jest nawiedzona ta wioska przez coś, to my nic nie wiemy, kurde, o tej wiosce. Dobra, słuchaj stary, tutaj chyba nic nie znajdziemy, więc dawaj do domku moich starych, tam mi się wydaje, że trzeba solidnie, solidnie to przeczesać.
No. No ja uważam, że jak już to tam cokolwiek będzie.
Dobra, czyli wielkie poszukiwania moich rodziców zaczynamy, a bardziej kończymy na moim domku. Znaczy, no to nie jest w sumie mój domek, to jest ich domek, on był w tym zamku, nie? Tam trzeba wejść do tego zamku.
Ty, ale ty się tam chyba wychowywałeś, nie?
No tak mi się wydaje, no ja tego nie pamiętam, stary, ja miałem taką słabą pamięć, że ja nie pamiętam, co ja jadłem na śniadanie, a co dopiero jak 13 lat temu, ja tutaj widzę to pierwszy raz. Coś mi tutaj świta tak jakby to było, nie? Jak kiedyś, nie? Że taka wioska, ale to jeszcze nie pamiętam tak dokładnie tego właśnie. Dobra, dom żab, lecimy z tematem. Elo, dzień dobry, szukaj jakiejś rzeczy, szukaj czegoś, co może być, kurde, czekaj. Ja idę najpierw zacząć od skrzynek, okej? Najpierw zacznę od skrzynek, bo tutaj może być jakaś ważna informacja. A tej się nie da, kurde, otworzyć, poczekaj, poczekaj. Oj, sorry, sorry, Buson.
Ty, co to jest? Ale patrz, jak twoi rodzice mieli kiepski gust, jeśli chodzi o jakby ustawienie lokacji balkonu.
Co? Powiem tak, może tego po prostu nie przemyśleli. Nie kupi...
Albo nie było muru, jak budowali.
Ej, jest książka, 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 ej, książka. Książka.
Co tam pisze?
Za parę dni wrócę, nie mów młodemu, gdzie jest tajny pokój. Ty! To albo mój stary pisał, albo moja mama.
O!
Czekaj, czekaj, no nie mów młodemu, kurde, o co chodzi, dobra, ty. Słuchaj, jest tu jakiś tajny pokój.
Dobra, czekaj, jest tu gdzieś tajny pokój, no dawaj, dawaj.
Jest tajny pokój, dobra, dobra, ale to na pewno tajny pokój na parterze będzie, no bo to jest jednak, kurde, tajny pokój. Okej, czyli tutaj może coś za obrazem, coś? Nie, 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 dobra, to jednak nie taki obraz. Tutaj, czekaj, tutaj jest jakaś płyta.
O, chyba mam.
Ej! Co to jest, kurde? Ej, tu się da w ogóle tak wejść? Nie da się, dobra, trzeba tak zrobić.
Wow, wow, ile obrazów tu jest.
Kurde, dobra, ej, co to w ogóle jest?
Jakie miejsce powalone, obrazy jakieś, to jest poniszczone, czekaj, ale to jest chyba jakaś kopalnia po prostu zwykła, ty. Zobacz to, to jest zwykła kopalnia moich starych. Oni tutaj kopią. Nie, to jest to. Ale ty mi w ogóle powiedz, bo my się ustawiliśmy, że możemy mieć tylko drewniane przedmioty, to kilofa też nie można mieć diamentowego? Trzeba mieć drewniane cały czas?
Nie no, wiesz co, chyba ściągam ten zakaz.
Mówisz, naprawdę? Ja sobie, wiesz co, ja ci powiem, że ja robię sobie w tym momencie lepszy kilof, bo ten jest za słaby. Takim kilofem to ja nie jestem w stanie nawet wykopać, moi drodzy, kurczę, żelaza, czajcie to. Więc masz drewno, tost? Drewienko?
No, <laughs> niestety nie mam.
Nie masz w ogóle drewna? Dobra, ale spoko, pożyczymy od moich starych, to oni się nie obrażą, okej? Bierzemy, moi drodzy, od moich starych tutaj, na spokojnie. Ja im to oddam kiedyś, obiecuję, okej? Ja oddam to i...
Ale czy ty widzisz, co ty robisz? Ten dom może się teraz zawalić przez to.
Nie zawali się, kurde, ty...
Osłabiłeś konstrukcję.
Nieprawda, nieprawda, nic się z nim nie stanie, chopie, jest funkielnówka, dobrze chodzi, ale nie mam craftingu, poczekaj, muszę crafting sobie załatwić jeszcze. Kurde, posuń się, posuwa. Gdzie jest crafting jakiś? Tutaj masz crafting u siebie? Elo?
Nie, no chyba.
Jest crafting, dobra, masz, dobra, ty masz lepiej wyposażony domek niż ja w ogóle, okej. Czyli robimy sobie, moi drodzy, podstawowe przedmioty. Tutaj proszę bardzo zauważyć miecz i kilof, okej. I jesteśmy potężni w tym momencie. I teraz możemy iść wykopać swoje pierwsze żelazo tutaj, ale my jeszcze nie skończyliśmy szukać, bo tutaj gdzieś, kurde, jest jakiś sekret, o którym, no, moi starzy gdzieś ukrywają go. No i go trzeba znaleźć, bo no tak nie może być. Czemu wykopałeś moje żelazo, ej? Oddaj moje żelazo, kurde, złodzieju.
<laughs> Nie, nie, nie.
Buson, Buson, oddaj moje żelazo, oddaj moje żelazo, Buson.
Nie, to moje żelazo. Moje żelazo. Nie, to moje żelazo.
Nie, dobra, ja idę do pani.
Ej, co?
Ja idę do pani! Nie będziemy tak dyskutować.
A, dobrze.
Dostaniesz kalę. Będziesz miał kalę i nie będziesz mógł lać w komputer.
To do jakiej pani idziesz? Do Emilki?
No to nie, do Emilii nie pójdę, bo ona nie jest nauczycielką. Czekaj, ja biorę obrazy, bo ja jestem chopie ten.
To do jakiej pani ty chcesz iść?
Ja jestem Da Vinci, ja chcę mieć te obrazy. Nie wiem, po co one tu w ogóle są. O kurde. O kurde, ej, co to jest? Ty.
To jest chyba ten tajny pokój chyba, wiesz?
Ej, bomba? Bomba? Ale czekaj, czemu to jest bomba w ogóle? To jest dynamit? Czekaj, kalendarz? Kolejne, kurde, obrazy? Dobra, ja biorę wszystkie obrazy, wiesz? Ej, to jest książka w ogóle w tym, nie zauważyłem tego wcześniej. Czekaj, czekaj, czekaj.
Wow.
Może to wziąć?
Ty, a co, mogę podpalić tego dynamita?
Książka. Ej, co tu pisze, stary? Młody został sam na parę dni, wyruszyliśmy do dziadka, przekaż mu to, Beata. Kim jest Beata? To sik.
Nie wiem, kim jest Beata, nie znam żadnej Beaty.
Kurde, <laughs> robi się grubo tutaj, moi drodzy, jest jakaś pani Beata, albo nie pani, albo to jest ktoś, albo to, nie no, moja mama to nie będzie, czekaj, czekaj, czekaj. Młody został, no nie, no tutaj pisze, że wyruszyliśmy, czyli moi rodzice wyruszyli, czyli oni prawdopodobnie za jakiś czas wrócą, jak na parę dni to wrócą.
Ty! Czekaj, czekaj.
Co się stało?
A może Beata to twoja siostra?
No.
O kurde, ej, też tak może być. Ej, stary, też tak może być. Ty, ja nie wiem, o co chodzi, to bo ona musiała być starsza ode mnie, albo i młodsza, nie wiadomo, ty kurde, nie wiem.
Wow, wow, chyba znalazłem Beatę.
Co? Nie, to nie, oj, ej!
A kurczę, druga Beata!
Co to są za delikwenty? Ej, co to są za delikwenty? Weź go stąd, kurde, jaki dziwak. Dobra, czekaj, najpierw creepera, bo jest bardziej niebezpieczny moim zdaniem. I może buchnąć, jak wiecie. Więc trzeba najpierw takich właśnie tutaj.
Nie, ja, co się, co?
Ej, kurde!
Co jest?
Jak cię gonią, co to się dzieje? Dobra, ja go walę, spoko, spoko, spoko. Walę go, daję radę, zabiłem.
Ej, bo w kościele był, w kościele był. Jakiś demon.
Ale tutaj jeszcze, patrz! Tutaj jeszcze też został jeden.
Ale patrz, tu w kościele, patrz, jaki demon jest.
Idę, idę, czekaj, czekaj, czekaj. Idę, czekaj, wyskoczę, dobra, jestem, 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 jaki demon. O kurde, co to jest, stary? Jaki dziwoląg! Jak on dziwnie wygląda, jakie ma łapy wielkie, jakie długie, ty. Jak ja w prawdziwym życiu. Co jest, ale jaki on jest potężny w ogóle, ty. Dobra, zabiłem go, ale on ma w ogóle daje mięso jak zombie.
Ale dlaczego on był w kościele? Ty, to był ksiądz?
Ja nie wiem, to, kurde, ty, kościół! Kościół, bo się pogniewamy. Dobra, nie wiem, o co chodzi. Dobrze, moi drodzy, no słuchajcie. Kurde, znaleźliśmy jakąś dziwną książkę. Beata ma mi przekazać, no nie wiemy, kto to jest Beata jeszcze, ale się dowiemy, moi drodzy, na pewno w następnych odcinkach, więc śledźcie kanał, subskrybujcie nasze kanały, przede wszystkim wbijajcie do Tosta, bo tam też są codziennie odcinki. No i widzimy się dzisiaj na live, ok, o 20 na Instagramie i widzimy się, moi drodzy, jutro o godzinie 19 na kolejnym odcinku z Minecrafta na moim kanale. Do zobaczenia, pa pa!